Dobra, więc tak wygląda nasz hotel. Tutaj jest pokój, Boże, łazienka, prysznic. Wszystko wygląda mega spoko. Czysto. Tak wygląda pokój. Dwa łóżka, trochę mniejsze niż queen size, no ale to wiadomo, nie robi większego problemu. Telewizor. No ogólnie spoko, za duży jest ten pokój trochę, ta przestrzeń jest kompletnie niepotrzebna, ale za to mamy zajebisty widok z okna. Widok z okna jest na miasto, na całą praktycznie Tijuanę. Tam jest San Diego w tamtą stronę, a w tą stronę jest cała reszta Meksyku. No fajnie, bardzo mi się tutaj podoba. Ten pokój kosztował nas 124 dolary. Oczywiście można było wziąć tańszą opcję, ale nie byliśmy zainteresowani, dlatego że no, na dolary to nie wychodzi aż tak źle. Były tutaj pokoje za 40, za 50, za 60 dolarów, ale były to znacznie niższy standard i przede wszystkim chodzi mi o parking i samochód. Ja chciałbym tutaj zaparkować ten samochód i zostawić go praktycznie do jutra, do check-outu, czyli do wymeldowania się. Chcę, żeby ten samochód tam stał. Trzeba patrzeć, bo nawet jak sobie wpiszecie, że chcecie free parking, to i tak nie wszystkie te oferty, które wy tam widzicie na Bookingu, czy Hotels.com, czy na czymkolwiek wynajmujecie hotel, zawierają parking. Bo pamiętam, że pierwsza oferta była chyba za 80 czy za 95 i było napisane, że jest, nie było napisane free parking, a ta niżej była napisane 9, tam chyba było 5 dolarów czy 10 dolarów więcej, było napisane, że wtedy free parking. Czyli trzeba na to zwrócić uwagę. I plus podatek oczywiście, więc całość wyszła 124 dolary za całość, wszystko, depozytu nie było. Także bardzo dobra cena, tak mi się wydaje, za ten standard, jest fajnie.
Luckily, Cory Asbury has.
Umyłem auto w Meksyku, zapłaciłem za to 130 pesos, 140 pesos z napiwkiem i teraz na ekranie pojawia się przelicznik, bo nie wiem, ile to jest, nie pamiętam. W każdym razie na pewno dużo, dużo taniej niż w Stanach, bo w Stanach myjnia taka jak ta kosztuje 45 dolarów. Szybkie ujęcie na granicę meksykańsko-amerykańską ze strony Meksyku, ale to już było wcześniej na moich filmach.
Jedyne co mogę powiedzieć, tak jak mówiłem na parę minut temu, że z tamtej strony ludzie nie podchodzą, a z tej jak najbardziej. Z tej tam widzicie sobie ludzie chodzą, normalnie można do granicy podejść. Nie ma tu absolutnie żadnych strażników, którzy by to monitorowali, bo po prostu mają to generalnie w dupie, czy ktoś tam podchodzi, czy nie, bo to Meksykanie chcą do USA, a nie Amerykanie do Meksyku. No i jak mówiłem, ten przemyt. Więc Meksykanie mają generalnie to gdzieś. Dobra, ale żeby nie było za nudno, opowiem wam jeszcze jedną rzecz, o której mówił mi Wiktor Kaszub z Kalifornii. Powiedział mi, żebym bardzo uważał, bo ja chciałem jechać tutaj do mechanika i zrobić sobie przegląd auta, wymienić olej, bo jest trochę taniej. No trochę, no jest taniej, myślę, że o połowę taniej spokojnie, ale ja tutaj mechaników nie znam. A nie mam też znajomych, którzy mi mogli powiedzieć, gdzie mam jechać. I co jest ciekawe, tutaj mechanicy, jak widzą, że auto jest z USA, widzą, że siedzi biały koleś, widzą, że nie ogarnia, to bardzo często robią takie coś, że podrzucają narkotyki do auta. I wtedy tym autem, jak już przejedziecie przez granicę, to się odpowiedni ludzie tym autem zainteresują. Więc trzeba bardzo, bardzo, bardzo tutaj na wszystko uważać. Na każdym kroku są ludzie, którzy chcą was oszukać, chcą wam coś zrobić, chcą wam coś zabrać, albo was w jakiś sposób wykorzystać właśnie pod tym względem, że macie auto. Byłem na myjni, umyłem auto, ale też stałem przy nich. Stałem przy nich, patrzyłem, co robią, dokładnie każdy ich ruch, bo bałem się, że może być podobna sytuacja, więc trzeba bardzo uważać na wszelkie niebezpieczeństwa związane z Meksykiem. Dobra, nagram teraz szybkie podsumowanie, bo widzę, że zaraz zrobi się ciemno. Jesteśmy już 4,5 godziny w korku. Jest godzina 20. Wyjechaliśmy o 15:30 z centrum miasta. I wydaje mi się, że jeszcze co najmniej 2 godziny stania nas czekają, więc będziemy w domu, w Bay, w okolicach 5 rano, a jutro mam iść do pracy. Nie wiem, jak to zrobię, ale no... Dobra, koniec mojego marudzenia. Widzimy się za tydzień. Dzięki wielkie za oglądanie. Nie zapomnijcie zostawić łapki w górę, subskrypcji i jeszcze Instagram. Link standardowo do mojego Instagrama jest w opisie. Także trzymajcie się, na razie.